Here comes the jolly season again with the sleigh bells and choirs singing. But I hear no church bells ringing out for me. This year I've been nothing but good, Santa Claus. I hope you see. And put some big fat golden stars in your book for me. Tell me, Santa, it's Christmas all about love. In that case, can I have the one that I've been dreaming of? Tell me, Santa, it's Christmas about love.
Dzień dobry vlog, witamy Was bardzo gorąco.
Dobre, bo dzieci w Meksyku.
Jesteśmy w Meksyku, słuchajcie. Przyjechaliśmy na rodzinne wakacje. Zapraszam Was bardzo gorąco na vloga. Zaczynamy nagrywanie, właśnie przyszliśmy do pokoju. Pogoda dzisiaj nędzna, ale myślę, że będzie lepiej, jest przynajmniej ciepło. Zaraz idziemy. Dzień dobry do vloga, witam się z Wami bardzo gorąco, słuchajcie. Stwierdziłam, że się przywitam, bo jesteśmy w pierwszy dzień w Meksyku. E, idziemy do Maria na pokój. Mamy tutaj moją mamę, mojego tatę, mamę Anię, mamę Adama i Maria brata z dwójką dzieci, Dylanem i Michaelem i naszych dwóch. Witamy się z babcią, mamą Anią. Cześć mamo, jak ci się podoba? Super, super, tylko ciepło jeszcze, ale nie narzekamy. Lepiej ciepło niż jakby było zimno. I tak jak wam mówiłam, idziemy do Maria na basen. Hej!
Hello. I saw a beaver.
Jak ci się, jak ci się podoba Meksyk? Dobrze. O, plaża tam jest? Popatrz, już od razu na plaży, Mario. Zapomniałam kamizelki do pływania. Właśnie widzę, że rodzice idą z naprzeciwka. Ja muszę się wrócić po kamizelkę do pływania dla Teosia, bo jednak ta woda... O, super! Mają! Mają kamizelkę dla Johnny, a Johna może bez kamizelki, ale dla Teosia jest za, za głęboko. Ja zapomniałam. Dzień dobry, rodzice.
Dzień dobry, patrzcie, jak ja jest mądra.
No jesteś mądra, nie powiem, zawsze byłaś.
Give me dziadek, dziadek.
A nie, nie, a mamę, mamę, dziadka nie, dziadka nie. O, dziadka nie.
Ej!
Hej, dzień dobry. Przyszliśmy dalej po kolacji, po wszystkim i pan tutaj gra tak ładnie na... Czekajcie, czy ja go nagrywam? Co on jest? Nie mogę go złapać. W każdym razie ładnie śpiewa, ładnie gra. I jedziemy na jakieś kolejne muzyczne wy- wydarzenie, żeby dzieci miały jeszcze zabawę. Dzień dobry kochani, witam was bardzo gorąco w dniu drugim. Idziemy sobie na spacer i raczej na śniadanie. Dzieci dzisiaj pospały, bo wczoraj my wstaliśmy o czwartej nad ranem, żeby tutaj przylecieć i oni do dziesiątej w nocy nie zasypiali. Potem włączałam im bajkę, żeby ich troszkę uspokoić, żeby sobie leżeli i zasnęli. I przy tej bajce jeszcze czterdzieści minut nie mogli zasnąć, więc a spali dzisiaj prawie do dziewiątej rano, ale wyglądają wypoczęci, bardzo podekscytowani i mam nadzieję, że pogoda nam się nie pogorszy, bo jest na razie zachmurane, czasem słońce wraca, ale jest pięknie. Poczekajcie, pokażę Wam. Idziemy teraz dżunglą do drugiej strony resortu. Hej kochani, kontynuujemy dzień. Przyszliśmy na takie duże baseny, mieliśmy taką zabawę. A najpierw tańczyliśmy aerobik tam na końcu i powiem Wam, że przyszła taka wielka fala deszczu, a byliśmy wszyscy w basenie, a martwiliśmy się, że pogoda nie będzie dobra i śmialiśmy się, że kto to mówił, że deszcz komukolwiek przeszkadza. A teraz przyszłam, bo chłopcy Dylan, Michael i Jonah przyszli tutaj na takie, a, taki tor przeszkód i już tak zrobili może, no nie wiem, co najmniej pięć razy, jak nie więcej. A, i mówię, że muszą skończyć, bo pójdziemy teraz coś zjeść, bo potem mamy kolację na szóstą trzydzieści, jest teraz około pierwszej, więc żebyśmy zrobili, zdążyli zaliczyć obiad, potem może plażę i kolację.
Pięknie tutaj jest, bardzo dobra zabawa dla dzieci, tyle atrakcji. Potem mają jeszcze jakieś dzisiaj wieczorem ogólnie sporty, które można z dziećmi robić. Mają flag football, mają piłkę nożną. <laughs> Nie. Michael tutaj się odłączył od grupy. I jak się bawiłeś? Jonah? Jonah? Jak było? Dobrze?
Przed wyjściem na kolację będziemy
Jak widzicie, jest tyle rzeczy do robienia dla dzieci. <laughs> Chłopcy grają. Tu dalej są baseny, a gdzieś tutaj zaraz za, chyba tamten domek za, e, może się mylę, ale gdzieś tu niedaleko są, e, jest taka bawialnia dla dzieci. Można zostawić dzieci na kilka godzin i się po prostu pobawią pod opieką, a rodzice mogą sobie iść na plażę, na baseny, gdzie chcą. Tutaj jest bar, łazienki i tutaj jest ten duży basen, a jest jeszcze większy basen, który jest na ten moment zamknięty, bo są remonty. Także powiem wam, że jesteśmy pozytywnie zaskoczeni pod to, żeby rodzinnie tutaj przyjechać, to naprawdę bardzo fajny resort. Tak jak mówiłam, idziemy na lunch, słuchajcie, tutaj sobie pójdziemy. A to jest ten sam bufet, w którym byliśmy wczoraj na kolację, dzisiaj na śniadanie, a na kolację resztę tygodnia mamy zaplanowane jakby kolację. Tutaj Adam mówi, że tutaj jest kompletna dżungla, że jak tam wszedł w ten las, to myślał, że coś na niego spadnie, jakieś zwierzę. Widzieliśmy już chyba z siedemnaście tych iguan, także dzieci to są bardzo podekscytowane z tego względu. Mamo! Go, go!
Nagrywaj.
Señor, caballero, gentleman, what is your name and where you come from?
And I'm from Chicago.
Chicago, okay. Señor, ¿de dónde nos visita y cuál es su nombre? Sergio de Colombia, ok. Sergio, lo siento, no has ganado. Big round of applause for
Dzień dobry kochani, witamy się w drugim dniu. Jesteśmy na innym basenie dzisiaj i dzisiaj jest taki już chyba pełen relaks. Nie będziemy za dużo robić, tylko będziemy się relaksować, a, a wieczorami tutaj są zawsze jakieś atrakcje, także zobaczymy, co się będzie działo.
Chipsy jedzą.
Chipsy jedzą, głód ich złapał i tutaj jesteśmy na basenie dla rodzin, także tylko ludzie z dziećmi. Pijemy drineczki pod palmami, raj na ziemi. Tam mają taki plac dla dzieci, dostarczają jakichś pontonów małych, kółek do pływania i tego typu rzeczy. No i tak jak mówię, driny są.
Jonah, you understand, right? You got it?
But you need make a big jump like that. Necesitan. Yellow! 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 Green! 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 Orange! Yellow! Yellow!
Libre soy, libre soy, surgiré como el despertar. Libre soy, libre soy, no me verán llorar. Firme así, me quedo aquí.
Gran tormenta habrá. Let it go, let it go, and I rise like the break of dawn. Let it go, let it go. That perfect girl is gone. Here I stand in the light of day. Let the storm rage on. The cold never bothered me anyway.
Ale was nie było! Co byście tam robili? Tata ma nową koszulę.
No sabes cómo te deseo, no sabes cómo te he soñado.
Go! Don't be shy!
Si tú supieras que me muero
Yeah, Lola. You're doing good!
por tu amor y por tus labios.
Great! You're doing awesome! Come on!
Stop. Wait a minute. Fill my cup, it's leaking in it. Take a sip, sign a check. Julio, get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, gonna show up. Smoother than a fresh out booty.
Dzień dobry kochani, kolejny dzień in paradise. Moja teściowa poszła właśnie po strój kąpielowy, bo idziemy dzisiaj na masaż do spa, ja i mama. I idziemy e, trochę wcześniej, żeby tam jakieś jacuzzi, saunę wypróbować, a potem mamy osiemdziesięciominutowy masaż. To jest masakra, ciekawe co to będzie. I właśnie nam taksówa uciekła, także zaraz pobiegniemy szybko. Mamy tak czterdzieści minut, zanim nasza sesja masażowa się zacznie, więc mam nadzieję, że trochę spróbujemy, ale mama zapomniała stroju, więc szybko pobiegła po strój i lecimy. Także piękne wakacje, tylko duszno jak sto dwa. Ja sobie wyprostuję włosy, ledwo wyjdę na podwórko i od razu już mam taki busz afrykański jak dziki lew, ale to nie przeszkadza, co nie? Dzieci Adam i Mario poszli na baseny, a rodzice idą na inny basen, teraz tutaj bliżej, także wszyscy mają jakoś zaplanowany dzień. Mieliśmy mieć paskudną pogodę, miał być deszcz i w ogóle, a powiem wam, że jak na razie jest świetnie. Jest gorąco, nie jest może dzisiaj słonecznie, ale jest naprawdę super. Przyjechałyśmy na spa, ale powiedziano nam, że musimy się zapisać, więc chcę pokazać Adamowi, że tutaj też mają taki ładny basen.
Kolejne.
Nearly day.
No to super. Teraz co oglądamy?
Puppy Patrol.
Papi Troll.
Ci Patrol.
How do you like Mexico?
Really good. No. Love it.
Love it. Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witamy się z wami w czwartek, ostatni dzień, pełen dzień naszego wakacjonowania. Dzieci obiecałam im od początku, że pójdą do klubu dla dzieci. Chyba wam już to mówiłam, nie pamiętam. I dzisiaj idziemy po Michaela i Dylana i damy dzieciaki do klubu, który jest na plaży, a my pójdziemy albo na plażę, albo na basen, który tam jest obok i będziemy się znów relaksować. Coś ci wpadło? Cześć żona, powiedz dzień dobry do vloga.
Dzień dobry.
Dzień dobry. To ona trochę więcej mówi tutaj po polsku, bo babcia i dziadek są. Babcia Ania też mówi po polsku, więc ma okazję trochę potrenować język. Powiem wam, że wakacje bardzo udane i to są pierwsze takie nasze wakacje, gdzie jesteśmy na trochę dłużej. Zawsze jeździmy na, tak bym powiedziała, dwa pełne dni i wiecie, początek i koniec. A teraz mieliśmy cztery pełne dni i niedziela i piątek to są takie połowiczne, więc mi się wydaje, że cztery pełne dni to już jest, tak nie było takiego myślenia, o już trzeba wracać, a następnym razem to by się pewnie zostało na co najmniej sześć pełnych dni. Dzisiaj jeszcze teraz spokojnie. Woda na, na oceanie jest naprawdę spokojna. Ostatnio ten pierwszy dzień było takie fale, a tutaj zaraz za zakrętem, czekajcie, zejdę. Tam mamy bar, łazienki, lody, a tutaj w tym zakątku mieszka mój szwagier. Tam się coś dzieje, jakaś akcja, moje dzieci chyba tam są. I także chłopcy mówią, że nieraz biegają tutaj na lody ze, z pokoju. No i czego chcieć więcej, powiem wam, że jesteśmy na rodzinnej selekcji, super pod dzieci, wszystkim się podoba, myślę, że jest bomba. Okej, tutaj jest bar, kawę nawet można zamówić, lody. I idziemy do klubu dla dzieciaczków. A tutaj jest taka willa, którą można sobie też wynająć z basenem bezpośrednim i prosto na plaży. O, Dzieci są już w klubie, więc my idziemy. Mają aktywności co godzinę, a tutaj pod drzewkiem stoi pan dziadek. Babcia się czają. <laughs> Dzień dobry. Już puste?
Nie, dopiero puste od wczoraj.
No to trzeba dopełnić, jak to tak?
Idę, idę, idę do
Się chcesz odwodnić, tato? Tata na bar sobie zajdzie. Kids Club był ok. Nie było za bardzo atrakcji dla większych dzieci. A Jonathan porobił jakieś rysunki, coś tam artystycznie potworzył i zabraliśmy ich, żeby iść na e, plażę. Okej, kolejna aktywność. Idziemy na lunch, ale widzę, że tutaj chwila przerwy musi być. Nice, Michael. Woo. Oh. Hej! <laughs> No, dzisiaj większość dnia spędziliśmy i na basenie, i na oceanie, i ostatnie kilka przepłynięć powiedziałam Johnie. Johna, pokaż na, pokaż na vloga, jak ty pływasz.
Okej, pokażesz? Ona się uczy pływać, tam jest głębokość sto sześćdziesiąt centymetrów, czyli przykrywa go. I odtąd do tamtąd przypłynął sam i potem z powrotem, ale jeszcze już tak widać, kiedy się męczy. No ale nigdy w sumie się nie uczył profesjonalnie pływać, także to, co się nauczył w basenie u dziadków, to teraz próbuję tutaj podrasować. Michael poszedł do pokoju już z wujkiem. Moi rodzice i moja teściowa poszli na plażę, więc Adam poszedł zobaczyć, czy idą z nami na pokój, czy jeszcze tam siedzą. A my wrócimy na pokój, weźmiemy sobie kąpiel, przygotujemy się na kolację i troszkę się zaczniemy pakować, bo jutro rano musimy um, jechać na lotnisko. Oh my god. Wow.
Thank you so much.
Thank you. Dzień dobry Kochani, witam się z Wami bardzo gorąco w piątek. Zrobiłam sobie jeszcze americano na wyjazd. A transport ten duży tutaj przyjechał po nas, bo jest nas dziesięć osób. I niestety nasze wakacje do, dobiegają końca. Okazało się, że samolot z Chicago troszkę nam jeszcze um, opóźnienie ma, także będzie o czterdzieści minut później niż miał być. Ale to daje nam więcej czasu, żeby się dostać na lotnisko. Jesteśmy w rezorcie tak godzinkę dziesięć od lotniska. Teraz tam pójdę, porozmawiam z panem, powiem Wam, że świetne wakacje rodzinne. Po raz pierwszy troszkę dłuższe, więc nie było tak e, smutno, że od razu musimy wyjeżdżać, jednak zażyliśmy trochę tego relaksu. No i trzeba naprawdę co roku się wybrać na jakieś takie egzotyczne wakacje, bo to pomaga na mentalne zdrowie. A...
Żyna, Zamana. ¿Qué pasó?